Hej, witam Was po raz pierwszy w serii Tomb Raider Anniversary. To jest moje pierwsze zagrajmy. Będę zbierała relikwie, skarby, tajemnice i tak dalej. Mam na imię Oliwia Kowalska, chodzę do drugiej klasy, a no więc tak. Na razie yy, takie komentarze. Co mi, mi yy, myszka coś szwankuje. Widzicie, że się tak przyczepia do bloków. Czy, czy bo coś mi tu też szwankuje. Teraz. Czy to się tak do bloków? O, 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 dobra, okej. Okay. Yy, przepraszam was za no, takie skutki z moją myszką. O, już się normalnie, okej. Nie wiem, nie wiem, co się stało, naprawdę nie wiem. Mm, no właśnie. Będę też nagrywała legend, jeśli oczywiście nie będziecie chcieli, proszę mi to napisać. Anniversary będzie w tym filmiku pokazane, ale na razie nie chcę. Mm, yy, co ten? Twórcy, twórcy będą na końcu i zwiastun. No, zwiastun. Nie wiem, nie chcę tutaj nic oglądać tutaj, tutaj. No więc, yy, wow, co jeszcze miałam pokazać? No, w terenie nic nie mam na razie odblokowane, ale będę pokazywała zamknięto. A tutaj zobaczcie, ile to yy, jeszcze osób zostało. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Wow, trochę nawet dużo. Ciekawe, kto to będzie. O, i się zaczął. No więc tak, więc dużo jest tutaj. Przepraszam, to się aż czterdzieści chyba jeden, tak? Zobaczymy. Tak, czterdzieści raczej dwa. <laughs> Ludzi. <laughs> Znaczy, no, postaci. Bronia też wszystko zablokowane. Znaczy, sztuki. Ten opis, wszystko pozamykane. Ale pff, za pierwszą, drugą misją powinno już być wszystko. Więc tak, zaczynamy grę od nowa. Tak, dokładnie. Przygody odkryte. Aha. Zaczynamy na, gramy na poziomie łatwym. Nie chcę na trudnym. Trudnym jest gorzej.
No i na średnim. A ja nie chcę się dużo razy zabijać i tak dalej. I, i no właśnie tak robić, że się będę zabijała. I będzie się czekać, aż to przejdzie. Ale jak na przykład mi się nawet zdarzy w tej wersji łatwej, zrobię tak, że przestanę nagrywać filmiki, jak yy, coś mi się na przykład to uda już, to wtedy zacznę dopiero nagrywać ten filmik. Coś na przykład. Jak tak się stanie, to tak zrobię. Bo nie chcę, żebyście czekali. Czekali, czekali. Będą też wersje Harry Pottera. Postaram się wszystkie, wszystkie, ale Insygnia Śmierci właśnie nie wiem. Nie podoba mi się Insygnia Śmierci, bo to jest jakaś roz... A czemu nie, nie pokazali jak... Może, o mój Boże. <laughs> Jak pokazali. Nie będę wszystkich mówiła, co na przykład mówi Lara, albo coś. Czasami się mogę zapatrzyć, albo zaczytać i nie będę po prostu wam mówiła, bo się na przykład zaczytam. Tej, co mówi na przykład Lara. Ja się zaczytam i tak, jak tak będzie, no i no... Takie, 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 no. Ej, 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 co ci? No teraz mam na myszce bezprzewodowej, a tutaj wiecie, jak jest przewodowa, co to się dotykam. Aha, ojejciu, przepraszam. No nie interesuje wam, ile mam lat, bo to będzie napisane w logu, ale z pierwszym zagrajmy chcę powiedzieć osiem dziewięć urodziny. <gasps> Co ty łazisz? Gdzie ty łazisz? Mam no praktycznie już dziewięć miesiącowo, bo ja mam dopiero w lipcu urodziny, niestety, nie. Takie życie. No niestety, co zrobić? Mogę koła głowy szybciej. No, niech ci będzie. Niech ci będzie, kobieta. Już chodzę trzy lata, dwa lata na karate. Tsunami, polecam, na Suchej Górze. Potem będę podawała też stronę. Aha, chcę pozdrowić, znaczy no, polecam użytkowników. Nie zapominajka sześć, jak? sześć sześć zero albo sześć, nie wiem. Nie zapomniałam jej. Co tu się dzieje? Ej, no, ej, ej, ej. Ty, Lara! No, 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 czyli spróbuję to jeszcze raz zabrać. O, coś się tu. Przepraszam, że takie wpadki są. Ale ja oczywiście tych wpadek nie chcę. Kamerka. Ale no, pff, niestety takie są. Pff, te nagrody albo tajemnice, co już wiem, będę pokazywała apteczka, po co mi ona, to jest łatwy poziom. Oczywiście jakby ktoś się w tamtych częściach zabił, albo nie wiem, ma mało życia, czy coś, to tak. Grałam już kiedyś w tą gierkę. No, fa, muszę się apteczkę. No, wielka mi rzecz.
Co na co się patrzy? Aha, jak ci się dom pali, okej. Ładne, nie? Być może tobie żal, ale co? Ej, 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 Lara! Czy... Kurczę, ta myszka dotykowa, nie mam <laughs> żadnego. Nie się wysłowić. No, ty! Nie, nic powiem wam, teraz nie mam nawet rąk na klawiaturze. Przestała! Kobieto! No właśnie. Naprawdę wtedy nie miałam żadnych rąk, jak ona sama strzelała. Automatycznie. Sama strzelała po prostu. Ja jej nic nie robiłam. Jak ona jeszcze raz wyciągnie te bronie, jak ja jak będę z nią skakała, to ja ją zabiję. Co mi się po prostu dzieje? Albo jestem nieskupiona, tak jak mówiłam, zabijam się, po czym już ta apteczka nie chce mi się już I... <laughs> Ale po prostu to mnie już wnerwia. Takie ciągle, że ona mi nie chce robić jakiejś rzeczy. Po prostu zaraz się, kurczę, przełączę na inny przycisk. Dobra, Lara, mm, wiesz, tak z, yy, niedobrze pokazałam, bo na przykład jak da się spację, to ona z tamtą y, stronę skoczy, a no y, chyba tego nie chcemy, nie? Albo chyba nawet nie skoczyłaby, nie wiem, nie wiem jak to jest. Ale tak trochę by mogli powiedzieć coś o tym, a oni na przykład tak właśnie spacja. O, przepraszam.